Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Japczan. Siemano, Japczan!
Siema.
Słuchaj, pierwsze co to muszę powiedzieć, że ogromny szacunek, naprawdę pokazałeś charakter, ducha do walki, kurde stary, jestem aż w szoku, to co pokazałeś.
Dzięki. Ja nie wiem, jak to wyglądało, obejrzę zaraz. Dzięki.
Pierwsze emocje, jakie miałeś po walce, bo nawet widziałem, że pojawiły się łzy.
No nie, tak nie płakałem, po prostu miałem taki, wiesz, już przed płakaniem stan. Boli mnie wszystko mocno. Bo kurwa zajebałem stopą chyba w coś mocno i kurwa kciuka jak nabiłem, to też kurwa boli. I boli jedna rzecz <laughs> przez bonusa, bo łyda. Przednia, okopywał kurwa, tak? Ale ja twardo kurwa, im bardziej bolała, tym bardziej miałem wyjebane.
Słuchaj, <laughs> boli?
Nie mogę tym kciukiem ruszać, zaraz mi nastawi chyba ktoś, bo...
Był nawet taki moment, nie wiem, w pierwszej, drugiej rundzie, że strasznie ruszyłeś na bonusa, myślałeś, że już może skończyć wtedy tę walkę?
Nie, przestałem już podpalać, bo kurwa, ja nie mam tyle krzepy, żeby kogoś znokautować. Tak, znaczy może mam, ale to nie było sensu to kontynuować. Za dużo tam było, z jedna kombinacja za dużo w tym podpaleniu była.
Stary, ale wiesz, trenowałeś 3 miesiące od tej walki, bonus, jak wiadomo, rekord, no wiesz, rekordu może super nie ma.
2,5 roku. Ja mam 1-0, jestem niepokonany, kurwa.
No stary, dla mnie naprawdę pokazałeś najlepszą walkę na tej gali jak na razie.
Nie oglądałem żadnej, obejrzę całą galę.
Słuchaj, powiedz mi o tym, czy słyszałeś Xayoo Industries, jak dopingowali cię?
Nie, w ogóle.
Nie słyszałeś, chłopaków?
Słyszałem wszystkich, jak wszyscy krzyczeli, nikogo od mnie nie słuchałem. Słyszałem tylko narożnik, Holaka, trenera i Andrzeja. Holak bardzo się chyba zestresował, bo nawet nie wszedł do klatki mi pomachać.
Widziałem nawet u Holaka, teraz też się łzy pojawiły szczęścia.
Holak, przynieś mi kurwa cukier! I szluga dawaj!
Cukier i szlugi dla Japczana. Słuchaj, Japczan.
Kurwa cola, Pepsi, Fanta, kokaina, gołe laski i mefedron.
Stara, że Paulina nie usłyszała.
Spoko, czaj żarty moje.
Słuchaj, chciałeś 3 rundy, dostałeś te 3 rundy. Zadowolony?
Tak. No ja jestem dumny, kurwa, przewalczyłem 3 rundy, zrobiłem co mogłem, kurwa.
Jak?
Daj mi, wiesz, chłopaka, który, ja powiem tak, szedłem przed treningami, może z 2 miesiące, to było miesiąc, poszedłem raz do Żabki, kurwa, która jest może kilometr 800 metrów i jak wracałem, to się zżygałem, bo byłem taki zmęczony. Ja teraz zapierdoliłem 3 rundy, kurwa, ja jeszcze mógłbym walczyć, tylko że już mnie złapały bóle, nie? No po prostu kondycyjnie jeszcze bym mógł rundę pocisnąć teraz, na przykład, czy tam po jakiejś chwili, ale no kurwa, boli mnie wszystko.
Pamiętasz końcówkę walki?
Nie. Co się działo? O, prostym zaznaczałem, przednim tykałem i tyle, bo on strasznie go to wyprowadzało z równowagi. Jak ja go macałem, to on, przepraszam, palca mam wybitego tego.
On, jak go macałem, to on kurwa nie chciał wyprowadzać akcji. A jak była chwila taka dłuższa przerwy, to wyprowadzał już akcję. I kopał mi na to łydę, kurwy syn.
Tak, spodziewałeś się po bonusie, że to właśnie pokaże w walce?
Kurwa, myślałem, że będzie 10 razy gorzej z nim. Nie, nie, nie.
Tak?
Bardzo, bardzo mi się, wiesz, bardzo mnie sami podbudowali.
Mhm.
Jeżeli oglądacie ten wywiad, to trenerzy i tak dalej, tym swoim, jak mnie zobaczyliście, za każdym razem pierdoliliście o jakichś zapasach, po prostu to było słabe. Ja miałem bekę bardziej z tego, niż się tego bałem.
Mhm.
To, że wiesz, tylko mnie widzieliście, pierdoliliście o tych zapasach, jak dla mnie to było śmieszne, nie? I to mnie tak jakby podbudowało, dużo mi to dało pewności siebie, odkąd trenerzy Bonusa przyszli, jeden tam dostał, to też mnie podbudowało.
No.
A druga sprawa, że wiesz, że tylko mnie widzieli, nie wiem, kurwa, jeden trener to w ogóle wszedł do windy ze mną i zaczął komuś pierdolić o zapasach Bonusa, wiesz, bo widział, że ja szedł w drugą stronę, wszedł do windy, no kurwa, wiesz.
Pewni siebie chyba byli przed tą walką.
Hubert Szymajda, Andrzej Rzeżutka, to są ziomeczki, dzięki którym ja wygrałem. Ja dzisiaj rano miałem, kurwa, taki tu ból, mam naderwane tu coś.
Tak?
Przejebane. Nie, to nie od walki, tylko od konferencji ostatniej.
O stary, mam. Mhm.
Nie mogłem wziąć pełnego oddechu na konferencji, temu byłem taki zestresowany na drugiej, bo mnie tak kuło, już mi wraca kucie.
Tutaj w klacie, tak?
Andrzej mnie kurwa na podłodze mnie kurwa dusił, założył mi tejp, miałem parę dni tejpy. Dzisiaj w nocy spałem na tym pierdolonym łóżku hotelowym. Ostatni raz na galę wziąłem hotel jakiś od organizatorów, biorę kurwa swój. Z twardym kurwa materacem spałem na ziemi, dzisiaj drzemałem cały dzień. Jak robiłem drzemki, bo kurwa mnie plecy zaczęły, znowu nawrót był, a już mi zeszło od tego materaca. I kurwa Andrzej mnie poskładał, Hubert ze mną, kurwa wygrałem, chuj z tym, no pomogli mi chłopaki, w chuj.
Stary, wiesz...
Moja ekipa dała mi zajebisty doping, ale kurwa jak mi nie przyniosą tej coli, to wypierdolę im.
Gdzie kolej szlugi dla Japczana?
No, nie, szlugów na razie nie, kole chcę tylko.
Jeszcze nie? Potem może pewnie na afterze.
No, co tam mordo jeszcze chcesz? Chyba wszystko, no.
Słuchaj, stary, powiedz mi jeszcze, jaki był twój plan na walkę.
Proszę, dajcie pić. Mój plan na walkę było zaznaczać prawym i schodzić, kurwa, bo jestem leworęczny. I miałem kilka akcji przygotowanych, słabo mi poszło, dobrze, że tam przy narożniku, chujowo mi poszło, nic nie pokazałem tego, co się nauczyłem. Ale to dlatego, że 3 miesiące... Spierdalaj z tą wodą, mordo. Nie, co, proszę jakąś kolkę, ja oddam w naturze.
Aż tak chcesz cukru?
Tak. No to dawaj, kurwa! No czy przynieś to, kurwa.
Luki, Luki, o!
Masz, kurwa.
<laughs>
Odkręcisz mi, mordo? I ten.
Stary, powiem ci, że
Kurwa, z cukrem nie zero, zaraz się popłaczę.
warto chyba było te wszystkie wymówki, wszystkie...
Kurwa, nie paliłem szlugów, żarłem to ścierwo jebane z cateringu. Wszystko robiłem dla was, widzowie, żeby wygrać, kurwa. Każdy, kto na mnie postawił kasę, się nie zawiódł.
No stary, a na początku byłeś na początku underdogiem, a potem kursy się zmieniły i miałeś taki sam kurs.
Ja ciebie też, Xayoo. Kurwa, kursy się nie zmieniły przez tych znawców. Kursy się zmieniły, kurwa, przez to, że moi, kurwa, widzowie stawiali pieniądze. Znawcy, kurwa, wszyscy pierdolili, że bonus wygra. Wszyscy, kurwa, chuj wam w dupę. <laughs>
To za znawcy, zobacz, a ty pokazałeś znawcom, że 3 miesiące można się przygotować i pokonać bonusa.
Ja, kurwa, zrobiłem wszystko, co mogłem. Dla moich widzów, kurwa, i ziomów, żeby się nie wstydzili mnie.
Słuchaj, to powiedz to, co teraz.
Zapierdalałem, kurwa, 5 dni w tygodniu. Tak, widzowie, teraz wam powiem. 5 dni w tygodniu robiłem treningi. Przez 3 miesiące opuściłem, kurwa, 3 treningi, z czego to 2 to były konferencje. I napierdalałem ile mogłem, odpuszczałem streamowanie i wygrałem.
Słuchaj, ale warto było dlatego, co?
Kurwa, taki wielki. No nie wiem, już jest po wszystkim, teraz już mnie tylko boli.
Ogromny.
Kurwa, jestem szczęśliwy.
Teraz musi na każdym streamie stać dumnie.
Co kończymy? Nie kończymy wywiadu, będziemy pierdolić dalej.
Nie kończymy, ja z Japczanem mogę gadać i gadać. Słuchaj, Japczan, powiedz mi co teraz, jakie plany teraz, kiedy chcesz zawalczyć?
W grudniu możliwe. Ale możliwe, nie wiem. Mam jakiś serial grać w telewizji.
Słuchaj, O proszę, będziesz w serialu grał?
Możliwe. Na 95%.
Jakiegoś fightera?
<laughs> Pojebało cię, mordo. Chcę schudnąć jeszcze, myślę, że 5-10 kilo. Zobaczymy jeszcze ile.
Słuchaj, a właśnie jak się czujesz teraz taki jako odmieniony Japczan w nowej wersji?
Zajebiście.
Będziesz jeszcze dalej teraz trenował?
Tak.
W sensie...
Nawet nie pod walkę, tak. Tylko mam nadzieję, że mój trener się przeprowadzi do Warszawy. Gorąco go na to namawiam. Ty, ja jeszcze mam na jaja, kurwa, ten.
Oj, teraz będzie schodził, adrenalina będzie bolało. A kopnął cię tam chyba w pewnym momencie w jaja.
Kurwa, dostałem w jaja, no. Pierdolę to.
Słuchaj, a byłeś po walce, byłeś przekonany, że wygrałeś?
O, ja jeszcze pokażę. To dzięki niemu wygrałem.
Mamy i trenera.
Kradnął się.
Przepraszam, nie jesteś na mnie zły, że tylko schodzenie zrobiłem, a reszty się nie udało, co mnie uczyłeś?
Jak trener oceni debiut?
Ja jestem zadowolony z niego. No, Kuba przychodząc do mnie miał problem z zejściem z pierwszego piętra do Żabki, nie żygając, także jest progres, nie?
To jest prawda. I w ogóle czaisz, jak mnie jebnęło? Ja, kurwa, dzisiaj żygałem 3 razy, bo szczenę wyparzaliśmy. To mnie najbardziej brzydzi.
Aha, wiem.
I czaisz, i w ogóle mnie szczena nie przeszkadzała. Czaisz, jest z duma.
Dokładnie, największy problem, o który się bałem, to że wypluję szczękę w trakcie walki.
Największy problem tak. Stary. Słuchaj, powiedz mi, jak ogólnie walczyło się przy tak wielkiej publiczności? Ty mówiłeś, że ciebie...
Zero stresu, kurwa! Myślałem, że będzie większy stadion. Oczywiście nie mówię nic do publiczności. Po prostu jak przyjeżdżałem do Gdańska, widziałem jakiś taki stadion, kurwa, jakiś na euro, nie? I myślałem, że na tym się napierdalamy, tam chyba ze 40 tysięcy ludzi wchodzi.
No ten...
Więc jak zobaczyłem tu, to nie zrobiło na mnie wrażenia.
Stary, to co ty byś pokazał przy 40 tysiącach ludzi?
Nie wiem, kurwa, na pewno bym się nie zestresował.
Tu by były...
Ja nie napinam się, palec mnie boli, muszę trochę tą rękę... Muszę się dziwnie ruszać, bo mnie boli wszystko.
Słuchaj, co ci powiedzieli chłopaki po jak ich spotkałeś?
Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Chyba że Duma, Marcin był bardzo szczęśliwy.
Ja też jestem.
JAPCZAN, JAPCZAN, słuchaj, dla mnie, kurde, też ja jestem zadowolony z tego.
Ja wiem, ty jesteś moim tym, ziombalem.
Ja jestem twoim widzem.
Nie, ziombalem jesteś.
No.
Napij się.
Też się napiję na wywiadzie. Słuchaj, no to co? Ja ci bardzo dziękuję za wywiad, widzę, że cię boli, to już leć.
Oła. Nie, to mnie boli ta kontuzja. On mi tak ponaduszał, że się rozgrzałem i dopóki byłem rozgrzany, mnie nie bolało. Tu już mi wraca, tu nabiłem, kurwa, tragedia.
A słuchaj, jeszcze się zapytam, czy byłeś zdziwiony, bo Bonus po skończonej walce tam, wiesz, chodzi po oktagonie z podniesionymi rękami, wiesz, był pewny, że wygrał tę walkę.
Ja też byłem pewny, że wygrałem.
No i tego się trzymajmy.
No kurwa, zadałem więcej ciosów. Coś tam przy siatce porobiłem, mi się wydaje, że powinienem wygrać.
Tak, dwie rundy mi się wydaje, że wygrałeś dwie rundy, trzecia to już była taka bardziej.
Wygrałem. Trzecia to kurwa, ale jednogłośnie, czyli ja tą trzecią też wygrałem, czy nie? Czy to oni jak mówili, że ja wygrałem dwie po prostu, to jak trzech powiedziało, że wygrałem pierwsze z piłkowe 2 miesięcy.
No to dwie, tak. Mhm.
Jak Przepraszam, bardzo dobrze.
Jak smakuje teraz?
Ja nie umiem się zachować, boli mnie wszystko. Coli się napiłem, bekać mi się chce, kurwa, przepraszam.
Słuchaj, dzięki ci za wywiad.